Okulary. Lira była z nich wszystkich najbardziej miękka. Nie dlatego, że słaba, wręcz przeciwnie. Po prostu wszystko ją obchodziło za bardzo. Jak ktoś się kłócił, bolał ją brzuch. Jak ktoś płakał, czuła, jakby ktoś ścisnął jej gardło. Jak ktoś się cieszył, miała wrażenie, że sama trochę rośnie w środku. Kochała wiosnę, lato, ropuchy wychodzące nocą na drogę przy strumyku, jeże szeleszczące wieczorami w krzakach, sarny, które czasem wychodziły na łąkę o świcie. Kochała też ludzi. Dzieci, cichych sąsiadów, którzy znali się od zawsze, chodzili razem do tej samej szkoły, do tego samego sklepu, do tego samego kościoła. Ale ostatnio coś bardzo ją gryzło. Jej dziadek. Zabrano go na chwilę do szpitala. Nowe łóżko, nowe ściany, nowi ludzie. Lira przybiegła z małym kwiatkiem w doniczce. Postawiła kwiatek na stoliku przy łóżku i powiedziała: żebyś miał kawałek domu przy sobie, dziadku. Dziadek spojrzał na nią długo, jakby przez mgłę. A pani to kto? Zapytał. Tego dnia Lira zrozumiała, że wyrwanie starego człowieka z jego miejsca może być gorsze niż choroba. Dlatego kiedy usłyszała o nowej, ogromnej drodze, która ma przeciąć okolice jeszcze bliżej domów, poczuła znajomy ścisk w żołądku. Mieli już jedną wielką, która dzieliła ich domy. Stara droga nie powstała w jeden dzień. Najpierw była zwykłą szosą, potem dołożyli drugi pas, potem trzeci. Za każdym razem mówili, będzie bezpieczniej, będą przejścia, będą ekrany. Ekrany stoją, ale nie tam, gdzie najbardziej huk niesie. Przejść jest za mało. Ktoś raz do roku ginie na zwykłym przejściu dla pieszych, bo auta jadą jak autostradą, a niespokojni kierowcy wiecznie się spieszą. Teraz na rysunkach miała pojawić się druga, jeszcze większa droga, jeszcze bliżej domów. Jeszcze jedna bariera. Lira leżała wieczorem w łóżku i myślała. Ci, którym wyburzą domy, może i dostaną pieniądze, ale często nie mają doświadczenia. Są tacy, co nigdy nie kupowali domów ani mieszkań. Nigdy nie byli u notariusza, będą zagubieni, będą się bali, że ktoś ich oszuka. Tych, co zostaną, wciśniecie między dwie drogi, żeby się udusili spalinami. Dzieci, które dziś chodzą do szkoły razem, mogą nagle trafić do dwóch różnych szkół po swoich stronach asfaltu. Przyjaciele rozejdą się, bo to daleko, bo nie ma jak przejść. Z tą plątaniną myśli zasnęła.
Śniła. Najpierw był dźwięk. Głuche dudnienie w tle, jak daleki grzmot, który nie ustaje. Do tego wysokie metaliczne piski, jak tarcie hamulców o suchy asfalt. Potem pojawił się obraz. Duża, jasna sala z długim stołem. Na stole rozłożona mapa okolic. Sielankowice Zdrój, Zakorków, Dolinowo, Spokojnice i sąsiednie wioski. Przecięte grubymi liniami. Jedna to stara droga, druga autostrada i trzecia planowana nowa. Wokół stołu siedzieli eksperci. Garnitury, teczki, słupki, wykresy. Wszyscy w czarnych okularach. Trochę za dużych i trochę za ciemnych, błyszczących niczym mokry asfalt. Mówili językiem, który brzmiał jak mieszanka obcego alfabetu z instrukcją obsługi. Korytarz o znaczeniu ponadregionalnym. Usprawnienie ciągu tranzytowego. Minimalizacja kolizji z istniejącą infrastrukturą mieszkalną. Zapewnimy bezkolizyjne ciągi komunikacji pieszej. Powstanie adekwatna izolacja akustyczna. Lira stała spokojnie z innymi ludźmi. Była jakby młodsza i mniejsza. W pierwszym rzędzie oprócz niej był jeszcze Motomo i Baćko. W pewnym momencie podeszła bliżej, ściskając swoje rysunki. Na jednym była babcia w chuście idąca do kościoła. Na drugim strumyk z żabami i jeż przy drodze. Na trzecim dzieci trzymające się za ręce po dwóch stronach bariery. Na czwartym krzyżyk przy przejściu dla pieszych. Przepraszam, zaczęła. Już teraz mamy jedną drogę, która podzieliła nasz świat. Obiecywaliście przejścia i ekrany kilkanaście lat temu. To dziś jest ich za mało. Co roku przy tej drodze ktoś ginie. Naprawdę chcecie dodać drugą? Najbliższy ekspert kiwnął głową. Mógł równie dobrze kiwnąć w rytm muzyki. Rozumiemy obawy mieszkańców, powiedział spokojnie. Zostały one ujęte w raporcie. Nawet na nią nie spojrzał. Przenieśli się teraz w teren. Stali przy tej starej, ruchliwej, wielkiej drodze. Samochody pędziły z hukiem. Osobówki, ciężarówki, autobusy. Po jednej stronie domy, po drugiej kościół, sklep, szkoła. Grupa mieszkańców stała przy poboczu. Babcia w chuście wpatrywała się w kościół po drugiej stronie. Córciu, ale którędy ja mam teraz iść? Pytała kogoś obok. Całe życie chodziłam prosto. Ja już mam swoje lata. Lira widziała to jak na dłoni. Stara wieś, która kiedyś była jednym światem, teraz była pocięta jak tort. Na poboczu krzyżyk. Kwiaty. Zginął na przejściu.
Obok nich znowu eksperci w czarnych okularach. Mapy, kartki, słupki. Motomo z twarzą czerwoną ze złości wyrwał komuś megafon. Hej! Ryknął tak, że aż spłoszył wróble. Tu żyją ludzie! Nie tylko wasze strzałki i kreski na mapie! Widzicie, jak ciężko przejść na drugą stronę? Chcecie nam dodać drugą taką, taką, taką przeszkodę? Echo huknęło o ekran akustyczny. Eksperci w okularach. Nic. Żaden nawet nie drgnął. Ten najbliżej Liry tylko poprawił okulary na nosie i powiedział do mikrofonu. Analizujemy różne warianty korytarza, przy czym każdy zapewnia radykalne usprawnienie komunikacji. Słyszeli tylko własne słowa, jakby byli całkiem głusi i ślepi. Lira zmrużyła oczy. Pomachała ręką przed twarzą jednego z ekspertów. Nic. Zero reakcji. Teraz dopiero zobaczyła, że te okulary są naprawdę dziwne. Czarne, bardzo grube oprawki, a szkła tak ciemne, że nie widać oczu. Do tego masywne, grube zauszniki zakrywające całe uszy. Jakby ktoś im nałożył na twarzy małe asfaltowe kaski. Oni naprawdę nas nie widzą, przemknęło jej przez głowę. I nie słyszą. Znowu sala, znowu stół, znowu mapa. Do środka weszła kolejna grupa ważnych. Każdy w czarnych okularach. Jeden z nich wyróżniał się tylko drobiazgiem. Na klapie jego marynarki połyskiwał mały, zielony listek. Lira pomyślała, może chociaż on będzie chciał zobaczyć coś więcej niż kreski. Zebrała się na odwagę i podsunęła swoje rysunki pod sam brzeg mapy. Babcia idąca do kościoła. Dzieci po dwóch stronach drogi. Jeż rozjechany na asfalcie. Strumyk wepchnięty w betonową rurę. Dom z krzyżykiem do wyburzenia. Proszę pana, zaczęła, patrząc w ciemne asfaltowe okulary. Ta pierwsza droga już zrobiła z naszego świata puzzle. Ludzie boją się przechodzić przez jezdnię. Starsi nie mają jak chodzić do kościoła. Dzieci trzeba wozić do szkoły samochodem. Obiecywaliście przejścia i ekrany. Jest za mało, za rzadko, za późno. Teraz zamierzacie przeciąć nas jeszcze raz? Część ludzi chcecie wyrwać z korzeniami niczym drzewa, a ci, którzy zostaną, będą żyli między dwiema rzekami samochodów? Na papierze znowu napiszecie tunele, kładki, ekrany, a potem przyjdzie wykonawca i powie, że dobrze, ale tak się nie da, bo to, bo tamto, warunki nie pozwalają, budżet za mały, musi wszystko zrobić prościej, taniej.
Już to widzieliśmy nieraz. Rysunki wypadły jej z rąk na podłogę. Mężczyzna pochylił się, jakby chciał zobaczyć rysunki, a prostując się, lekko zahaczył o róg stołu. Jego czarne okulary zsunęły się z nosa i z hukiem uderzył o podłogę. Ale nie rozpadły się na kawałki szkła, tylko na kilka czarnych bryłek asfaltu, które stopniowo zaczęły się rozpływać. Na kafelkach leżała już teraz czarna, błyszcząca maź, jak kropla smoły. Po chwili zaczęła się zmieniać. Wyrosły z niej cieniutkie macki. W sekundę uformowała się miniaturowa ośmiornica z mackami, jak małe uliczki i wielkimi czarnymi oczami. To on, Asfaltus! Krzyknął Baćko, który pojawił się nagle obok niej. Lira aż podskoczyła. Przypomniała sobie ich opowieści o nocnych koszmarach, w których potwór z asfaltu oplatał domy i drzewa swoimi mackami, drogami, wciągał samochody w pułapkę drogi bez końca. Ten sam wzrok, te same czarne oczy. Malutki asfaltus syknął głucho, jak hamulce na mokrym asfalcie i rzucił się do ucieczki. Przemknął między kafelkami, wślizgnął się w szarą szczelinę przy ścianie i zniknął. Lira chciała go zdeptać, ale zdążyła tylko musnąć czarny ślad czubkiem buta. Podniosła wzrok. Mężczyzna stał przed nią bez okularów. Pierwszy raz widziała jego oczy. Zwykłe, ludzkie. Trochę zmęczone, trochę niepewne. Spojrzał na mapę, na jej rysunki. Na babcię między dwiema drogami, na dzieci rozdzielone barierą, na strumyk wepchnięty w beton. W jego twarzy coś drgnęło. Jakby pierwszy raz widział, że pod kolorowymi kreskami na mapie są czyjeś domy, czyjeś przyjaźnie, czyjeś babcie idące do kościoła. Reszta ekspertów ruszyła nerwowo w jego stronę. Szybko, szybko, nowe okulary! Rzucił ktoś. Załóż szybko, bo stracisz obiektywizm! Powiedział drugi. Bez okularów zaczniesz się kierować emocjami, a nie danymi! Dorzucił trzeci. Wyciągnęli z pudełka kolejną parę identycznych, czarnych okularów i wsunęli mu je w dłoń. Mężczyzna stał przez chwilę w miejscu, ściskając je palcami. Lira widziała, jak szklą mu się oczy, jak, jak patrzy na nią, na rysunek dzieci wdychających spaliny między dwoma drogami, na mapę pociętą grubymi kreskami. Przez ułamek sekundy miała wrażenie, że odłoży te okulary na stół. Że powie, nie, dziękuję, chcę to widzieć inaczej. W sali narastał szmer. Ktoś głośno przestawił krzesło. Ktoś kaszlnął nerwowo. Palce mężczyzny drgnęły. Lira wpatrywała się w jego dłoń, w której trzymał te czarne okulary, jakby od tego zależał cały świat. I dokładnie w tej chwili sen nagle się urwał. Obudziła się. Znowu była dorosła.